Cześć, witaj w kolejnej części mojego vloga. Moje 5 minut to już jest, z tego co pamiętam, 36 odcinek, więc dzisiaj dobijam do 3 godzin modelowania z wykorzystaniem event modelingu. Więc zapraszam do modelowania, do boarda, a raczej zapraszam na mój board. Ale najpierw nakręcamy zegar na 5 minut. Więc to jest board. I wczoraj zacząłem tutaj dokładanie przypadku, gdy przerywamy Pomodoro. I dzisiaj będę kontynuował, ale najpierw pewna nieścisłość, jaką zauważyłem przypadkiem. Mamy tutaj konfigurację w języku polskim, a tu w angielskim. Więc ujednolicę to, żeby to było wiadomo, że to jest to samo. Mam tutaj miks języków. Mam nadzieję, że to nikomu nie przeszkadza za bardzo. W zasadzie ważne, że zrozumiałe to jest. Dobrze. Tutaj mam taki podgląd, który wcześniej zakrywałem moją twarzą. Teraz to się troszkę zmieniło, mam nadzieję. I dobrze, i tu wczoraj był ten working processor, który otrzymywał przerwę, informację o tym, że przerywamy tą pracę i on wysterowuje tak naprawdę w tym momencie informację o tym, że zakończono blok pracy. I teraz, podobnie jak poprzednio, nasłuchuje na to sound processor. I ten sound processor, jak można tutaj zauważyć, ma to samo zdarzenie. I teraz widzę, że jest pewna nieścisłość i to powinno być tutaj, więc być może od razu poprawię. Nie, tutaj było dobrze, to musiałem gdzieś to przenieść. Dobrze to. Ale tak naprawdę to jest jedno zdarzenie, tak? Jak już mówiłem. I to zdarzenie zasila nam widok. Więc w tym momencie mamy już ładny flow przerywania pracy. I podobnie będzie w przypadku długiej i krótkiej przerwy, z tą różnicą, że mamy tutaj te procesory od krótkiej, długiej przerwy, tak? Można by tak powiedzieć. Więc przesunę sobie to bliżej. Gdzieś tutaj Władujemy widok związany z przerywaniem tej przerwy, przerywaniem tej krótkiej przerwy. Tu jest też sound processor, który jest związany z rozpoczęciem, tak? Odtwarzania dźwięku dla krótkiej przerwy. Więc ten sound processor, no, zostawię go. On tu będzie w pewnym sensie ważny. To, co należy dołożyć, to tak jak tu w tym przypadku, przerwanie, tak? Przerwanie związane z zgubiłem się, przerwaniem bieżącej przerwy, tak? Czyli mamy zakończ blok pracy, to tu mamy zakończ blok krótkiej przerwy. Duplikujemy zdarzenie, komendę sobie podepniemy do przycisku. I tu mamy zakończ blok krótkiej przerwy, przerwij blok krótkiej przerwy. Mamy tutaj przerwanie, czyli zakończono, przerwano blok, tak? Blok krótkiej przerwy, czyli my to teraz przerywamy i to przerwanie powinno być obsłużone przez short break processor, czyli należałoby zduplikować go, ale mi tu już oczywiście brakuje miejsca, więc będę musiał pewnie ten model jeszcze rozszerzyć. Na prawo, rzecz jasna. Albo zdejmiemy go tymczasowo w ogóle z tych linii. I jeszcze może to damy na prawo, tak żeby było wiadomo, że sound processor tutaj wysteruje nam ten dźwięk. I dopiero potem będziemy duplikowali short break procesora tutaj. I ten short break procesor, tak jak i poprzednio, będzie miał informację o tym, że jest pewna sytuacja, która powoduje, że trzeba przerwać tak naprawdę to, co tutaj się dzieje, tak? Czyli przerwać przerwę.
Jeszcze może to dopniemy. I tak jak poprzednio, czyli mamy czas przerwania bloku pracy, to tu będziemy mieli czas przerwania bloku krótkiej przerwy. Dobrze, czas się skończył. I tym samym dobiegliśmy do momentu, gdzie mam 3 godziny modelowania. Tam oczywiście jakby ktoś się doczepił, to czasem jest plus minus jakiś czas. Ja oczywiście korzystając z tego zegara nie jestem w stanie tak co do sekundy wyliczyć. Ale jest to około 5 minut, więc mamy około 3 godziny modelowania z wykorzystaniem EventStormingu, event modelingu. I powstaje już pewne rozwiązanie tak naprawdę. Rozwiązanie, które teoretycznie moglibyśmy, albo ktoś mógłby już gdzieś z boku implementować. Ale trzeba skończyć i tę implementację będę robił ja. Więc serdecznie zapraszam do śledzenia mnie dalej. Widzimy się jutro. Na razie, cześć.